A teraz zapraszam do obejrzenia filmu, gdzie Hołownia bardzo się dziwi na widok śmieciarki.
W tej chwili stało się coś zupełnie niezwykłego. Muszę wam to pokazać, bo nagle zza węgła wyjechała wielka śmieciarka, której tu przed chwilą nie było. Natomiast nagle coś zaczęło piszczeć i pojawiła się śmieciarka. To niesamowite. Muszę powiedzieć, co człowieka może spotkać na stacji benzynowej, na której się zatrzymał. Śmieciarki do tej pory nie było, a tu nagle jest śmieciarka. Są też panowie, którzy ogarniają, ale mam nadzieję, że nie będą mnie bić i nie dojdą do wniosku, że ja już podlegam pod waste management. No może nie, chyba poszli sobie dalej, ale muszę powiedzieć, że to jest ściana i nagle zza ściany wyłania się śmieciarka. Duże przeżycie. Tak mówiąc szczerze, dlatego przeżycie, że się bałem, że we mnie wjedzie, ale chyba nie wjedzie. Dobra, anyway.
W tej chwili stało się coś zupełnie niezwykłego i muszę to wam pokazać. Zza węgła wjechał palec, którego tu przed chwilą nie było. Lecz nagle coś zaczęło piszczeć i pojawił się palec. Niesamowite, co człowieka może spotkać na stacji benzynowej. Palca do tej pory nie było, a tu nagle jest palec. Są tu też panowie, którzy ogarniają te palce, ale mam nadzieję, że nie będą mnie bić. Że ja już podlegam pod finger management. No może nie, chyba sobie poszli dalej. Jest ściana i nagle zza ściany wyłania się palec. Duże przeżycie. Dobra, dlatego tak bałem się, że ten palec we mnie wjedzie. But anyway. Zobaczcie, do jakich patologicznych sytuacji dochodzi na rynku wynajmu mieszkań. A wszystko przez to, że często wynajmujący jest bardziej chroniony, oczywiście nieuczciwy wynajmujący, od osoby, która mu te mieszkanie wynajmuje. Tu mężczyzna na forum porad prawnych pisze, że właściciel już 2 miesiące temu poinformował nas o konieczności wyprowadzki, no ale zapomnieli, tydzień temu sobie o tym przypomnieli z partnerką. Teraz się pyta, co by się okazało, gdyby partnerka była w ciąży, czy wtedy mogą zostać na mieszkaniu, czy nie. No i czy właściciel może oddać nam te mieszkanie, jeśli partnerka będzie w ciąży. Tu ktoś się dopytuje oddać, czyli co? Czyli na własność, żeby jego mieszkanie było moje teraz. Nie wiem, czy to jest mem, czy tak naprawdę było, kto oglądał transmisję, może dać znać, ale Tusk powiedział do osób niepełnosprawnych, ja jestem jednym z was. Po tych słowach TVN przerwał transmisję. Ej, ja mam pytanie, co robił Łukaszenka na spotkaniu Lecha Wałęsy z Marianną Schreiber? Ktoś wie? Elon Musk na swoim Twitterze napisał, że Światowe Forum Ekonomiczne staje się światowym rządem, niewybieranym przez nikogo, o którego ludzie nie pytali i ludzie nie chcą. Na czele Światowego Forum Ekonomicznego zasiada Klaus Schwab.
Pewnie wiele osób się zastanawia, kiedy Niemcy przekażą czołgi Ukrainie. I jest bardzo prosta odpowiedź. Wtedy, kiedy Putin pozwoli. 20 stycznia 2023 roku minister obrony Mariusz Błaszczak przekazał informację, że Polska przekaże czołgi Ukrainie T-72 oraz wozy bojowe piechoty. Tak więc możemy się domyślać, że Polska przekaże najprawdopodobniej pozostałe czołgi, które nam zostały T-72 oraz bojowe wozy piechoty BWP-1, gdyż tylko takie mamy. Patriarcha Cyryl powiedział, że jakakolwiek chęć zniszczenia Rosji będzie oznaczać koniec świata. Według serwisu Live UA Map Rosjanie są coraz bliżej okrążenia Bachmutu. Panie Tomaszu, proszę już nie dokuczać panu Szymonowi, bo już on sobie sam dokuczył filmem ze śmieciarką. Wystarczy już, naprawdę. Dziecko pana Artura wróciło ze szkoły właśnie w takich butach i to był ostatni dzień przed feriami. Nie wiem, czy też takie macie problemy. Ja na szczęście jeszcze takich nie mam, bo moje dziecko chodzi do przedszkola i gdyby wróciło w takiej parze butów, to tylko byłaby moja wina, bo ja je zakładam. Premier Mateusz Morawiecki powiedział, że jeśli nie będzie zgody Niemiec do przekazania czołgów Leopard, to będziemy budować mniejszą koalicję państw w celu przekazania czołgów. Nie będziemy patrzeć biernie, jak Ukraina się wykrwawia. Ukraina wygra tą wojnę z Niemcami czy bez. Portugalskie media są pod wrażeniem Polski. Według nich Polska jest kluczowym państwem udzielającym wsparcia Ukrainie, a zarazem siłą chroniącą Europę. Brytyjski Daily Telegraph napisał, że Polacy zawstydzili Niemcy, gdyż to my mamy więcej powodów, by bać się Rosji, a robimy to, co powinny robić Niemcy. To nie Putin wycelował pocisk w budynek mieszkalny w Dnieprze. To nieudolna ukraińska obrona przeciwlotnicza nie potrafiła go zestrzelić.